Od szefa.
Hej.
Lapi pipo. Młodo. Kibice. No, udało się. Kurwa, już. Oglądać mnie tam. Ale bez kitu. Bedzieta mi Portki Prać.
Chodź, nie dorobieńcu.
Das, ich kannte zwanzig noch. Siemano ziomale, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie pierwsze grzybowanie w tym roku. Co uzbieramy, to zabieramy z sobą.
Czy jak?
Jakieś będą psioki, to...
Jak ty na oczy nie widzisz, to co ty znajdziesz, człowiek?
<laughs>
To jak kurwa sosu nagotujesz, to nie wiem, czy by się pies kurwa chycił.
Żeby nie były te, nie były te truciciele. <laughs> Już zaraz pierdolamy się w las. Idziemy na ładne kozaki. <laughs> A ta droga taka chujowa. Wchodzimy do lasu, tylko tu jest taka duża przełęcz. Jesteśmy na przełęczy. Przebane. Dobra, lecimy za... Ale kurwa. Dobra, musimy patrzeć na dół. Tu trzeba się patrzeć na dół, żeby my tu nie, zagi... nie zaginęli. Kurwa.
No jak łazi jak menda, no to cóż.
Kurwa, tu nic. O! A, jest jakaś pieczarka. Co to pieczarka? Co to jest? Pieczareczka? Czy tru... truciciel?
No nie wiem. Ja tego nie będę jadł.
I tak samo. <laughs> Kibel niedaleko jest do domu. Ale mu co se weź, jak on smarku tam, skurwy, smarkany. Jest.
Ta, zrobi.
A łączy wędkę. O mój Boże, ale to górka. Ani kurek nie ma. No idź tam szukaj, no patrz. Jest coś, to bierz w rękę i do koszyka. Ale tu jakiś kozak? Czekaj, czekaj. A, tam dalej. No coś tam jest, ale zobaczymy. O kurwa. Ten pieron Sylwek to widzi wszystko.
Chuja.
On się rozchodzi. No ten.
Nic, kurwa, ani nic.
No, trochę zjechany, ale... No. Tu prędzej tu może coś być.
Kurwa, gorzej, bo mi się srać zachciało.
O, dupa się otwiera.
Nie, no muszę się kurwa złamać.
Idź, bo dobre sru zaraz.
Takie są prawa natury i chuj.
Dobra, poczekaj. To się uda. Jestem zasłab, może padaczka kurwa złapała. Piwo. Ej, gdzie jesteś, ty świrze? No, co za kurwa menda. Jaką kurwa mędę znalazłem się. Przecież były deszcze i grzyb powinien być. No tak kurwa jest. Pierdolona pi... Dawaj tu nie zgiń, bo ty się... Musimy zamówić deszcz, żeby popadało, to będą grzybki takie większe, nie takie pierdółki.
Kaca ma?
No trochę. Będę właśnie. Tu też nie ma. Zobaczcie, że ten będzie łaził w tym.
Chodź, bo siądziemy z tym hanaju. No idzie stary weteranie, no.
Nie poganiam mnie, bo się kurwa zaklinujemy tu.
O kurwa strasa. Uuu, kurwa, tu hasz dostać.
Kurwa jeb...
Dobra, czekaj, napijemy się, kurwa, po łyku.
Ani poziomki, ani kurwa.
Kurwa gotowane, jebane. O kurwa.
Pieronie ty kurwa nie mrawy ty.
Ale to są kurwa dziury.
No góry no to w dupę sobie tu. Kurwa.
Zerżnąć zerżnęły, ale posprzątać to nie posprzątały.
To debile jakieś pierdolone. Tu mamy jakiegoś tego czerwonego.
A, no. Czerwony muchomor.
To będzie.
Blaszki mo. No.
Kładło. Zobaczcie, jest taki.
No muchomor, no pojebało się, chcesz się otruć.
Przecież to jest trucizny.
Nie będę tego kurwa gówna jadł.
I tak kurwa będziesz chuj.
Wiem, jak wygląda prawdziwe i maśle.
Pierdolone baranie.
Wujek, no pijesz, nie pijesz, no nie będę tego nosił do chuja.
No to kurwa trzeba skończyć człowieku, bo ty
No to ci mówię, kurwa, ty jesteś głuchy, kurwa, i tępy i...
na sobie, żebyś kurwa nie pękł. Kurwa, skurwysynie.
No kurwa, nawet jednego się nie znalazłem. No jasny.
Ej, panie.
Lipa, żyć.
A pan coś znalazł?
Ej. Chuj.
Robaczywe w ogóle nie dało się wziąć.
Nie ma w sumie, nie ma za, za wcześnie jest na to. Wrzesień, październik. Tu jest jakoś, to, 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 pinka. Dobra, opinka, nie opinka. Dochodzimy do samochodu. No to poczekamy, jak będzie więcej grzybów, to będziemy przyjeżdżać często.
Będzie większy wysyp.
Będzie po deszczu, to będą rosły jak...
No jak grzyby po deszczu.
<laughs> A, no ja. W ramach rekompensaty otworzymy sobie paczkę. Zobaczymy, co tam kurwa mamy. Nie ma rewelacji. No, kamerów.
No macie tu podgrzybka i nie robaczywy jest.
O, <laughs>
To chociaż będzie na pamiątkę.
A no cóż, jedną zrobimy.
Dziękujemy.
o, podgrzybeczek taki.
No to takie, takie to właśnie tutaj było, ale to szkoda było się schylać.
Tak, ale wie.
Mm. Mm.
Na Wigilię już będzie.
Co, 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 co? <laughs>
<laughs> No, sosu od chuj będzie. Znowu przedziurawiłeś. No i właśnie coś psiknęło.
No nic nie psiknęło, bo się tu nic nie stukło.
No, bo całe mokre jest.
Tak, zesrałem.
No zestrać to, żeś się zesrał.
Mamy paczkę taką, trudna, makówkę. Kurwa, to jest, nie wiem. Gdzie mam iść? Dobra. Ale ten poszedł ślimok, a nóż został. Dobra, jedziemy na piaska. No się poprzewracamy.
O, no to będzie fajnie.
Sadzamy tu na hmm, hmm, tak?
Ale my nazbierali. Mm, mm, mm.
Ej, teraz jest.
Przeznałeś list znowu.
Idź, kurwa, nie nazywa się. Umiesz czytać?
Nie.
Lizak, co?
Ja już czytam tylko dla siebie. No, tego to nie.
Weź na szyzek ty, bo on kurwa ślepy jest.
Dobra.
Hej, z tej strony Ola. Jako że wasz największy fan mieszka aktualnie na Islandii, to ja przesyłam do was paczkę z Krakowa. Co prawda jest ona bardzo nietypowa, ale mam nadzieję, że to najsłodsza paczka, jaką dotychczas dostaliście.
Tak.
To ja, zdjęcie numer jeden.
A weź no tam, do tego jeden, bo to...
Oj, kochałbym cię.
Jak jesteś chory,
Pokażę to.
Piękna.
pierdolnięty.
Piękność. A.
Z Islandii? To jest Islandia.
Poczekaj, bo tu jeszcze...
Ona z Krakowa.
Piękna dziewucha z Krakowa.
Tu jest jakiś kurde klient.
No to, to jakieś...
E, wyrzeźbiony.
Wie.
A to wasz największy fan Dawid, zdjęcie numer dwa. Bardzo proszę o pozdrowienia dla niego. Zapytajcie proszę na filmie, czy zostanie w końcu moim chłopakiem. Dam znać w komentarzu, czy się zgodził. Pozdrówcie proszę Filipka, Natalkę i Szymka. Wszystkiego dobrego, całuję was. W słoiczkach wysyłam buraczki do przetestowania od mojej babci Marysi, babci Jasi i mamy Marzeny.
<laughs>
Dajcie znać, które najlepsze. Trzymajcie się, jesteście super.
Dziękujemy.
Ola, ode mnie z całuski. A wujek to jest za chłopakami, to...
Ty kurwa menda. Dawid, kiedy zostaniesz chłopakiem? Oli, why? Ola, zostaw komentarz pod filmem. Wszystko jest pod kontrolą. Pozdrawiam Filipka, kogoś tam jeszcze, Natalkę i Szymka. Dziękujemy za buraczki od babci Jasi, Marysi, ale Marzeny. No. To tak, lizaczki,
Tyle utukł komarów od syna.
czapka czerwona.
Daj no mi tę zopkę.
O, tu jest druga czapka.
Będę nim latać po lubiach.
Jakoś tam,
Ty to masz kurwa kask chyba. Dawaj tu kurwa coś do picia.
jak to już nie ma nic do picia.
Co nie ma nic do picia.
No nie ma.
Nie idzie się doczytać. Ja łamanych liczb to jest, znaczy...
Wszystko jest niepolskie. I tutaj mamy, to jest taki, taki coś. Co to to? To nie lód? Ja tego nie. Wata szklana, kurwa.
Może wełna?
To jest tam wełna podkładowa.
To jest wełna z szklanów.
Pod strop ten pod ten. No nie wiem, to kurwa, wełnę byle wpierdalało. Maka B.
Wata cukrowa.
Wata cukrowa, tak. Co na odpustach robimy.
To jest sama gałązka.
Blind I kurwa załóż mi miejsce. Bleiben one.
Wibrator.
No to kurwa do ciebie.
Będziesz się...
Idź, bo cię kurwa pochlastam cię tym nożem i skończę się kurwa z tobą, debilu ty panie.
Gdzie mam iść? Człowieku, tędy stąd mam iść?
Dasz radę, trafisz.
O, ale się będziesz trzepał.
Oh my god. Gumy do życia.
Fiu, fiu, fiu.
To mamy... Yy,
O! Dawaj mi ten nóż.
to jest taki Sindbad.
Nie, coś tu jest nie tak.
Sindbad. O kurwa. Jakoś kuta kurwa.
Ulala, to kisiel.
Tacy mene kiselem. To kurwa pita siedzi.
Czekaj, masz to kurwa ślimoku.
Masz ty kurwa ty. No i gdzie mu to wsadzić? W dupę? No i co? No i co ja będę to to?
No i na gorzkę ci wyleję, o kapku i...
Wypalaj mi z tego fikoła kurwa. No to jest kurwa jakoś. Ja pierdolę. Idę kurwa stąd w chuj. Weź tam jest tych Starachowic, chuj.
Całe musi.
No, to jest guma do żółcia, całe ciągnij to to kurwa, o i tero. A, a.
Wypierdalaj mi z tego pioka, ty kurwa mendo jedno. Ty kurwa skurwysynu ty. Bo cię kurwa zatłukę cię kurwa, bo ja będę takie kurwa gówno.
Wiesz, masz do mnie człowieku problem. No i całą gumę żeś rozpierdolił, no i łykoj to teraz.
A ja w dupie to mam.
No cóż puchosz, no cóż puchosz, kurwa.
Ty kurwa śmieciu ty.
Ej, kurwa, człowiek.
Co za kurwa baron. Siedzę kurwa pół.
Bierz tego kurwa chuja i zryj. <laughs> Jak to galaretka jest.
No to wpierdalaj galaretkę.
No jakby nie...
Siedzę, zająłeś mi całego pnioka. Ja będę kurwa na... To słoiczki jakieś są. Jasina, e, braczy.
A, tu lizaczki. A, tu masz podpaski.
To w dupę se wsadź.
Yy, mamy i soplickę.
On to patrzy tylko, żeby była wódkowa. La caso en partino si e furno.
Ulala. Party fan.
O! Na ciebie jest kopyto.
Party fan. siedemset pięćdziesiąt, ale ile tu jest kurwa kocyków? Chyba to, to dla dzieci jest.
Kucyków. Chyba tak, do dzieci, do tych takich nienormalnych.
No jak balony są, no to
O, Prigesieta, e,
de la Vera.
trzepaczka do... Będziemy pierogi, nie będziemy robić tak.
A, wiem.
To jakieś okulary są dla nie, niedowidomych.
Masaż.
Masażer.
Co on robi? Ale chory pier...
No.
Wyrwiesz mi wszystkie włosy, ty głupi ty. Czuję blusa.
<laughs> Dobrze ci?
Dasz, mieszkanty. Tu okulary są dla niewidomych. To mąż, mąż te pokuty. Jezus, jakieś kurwa.
Jak jest ta fiesta?
Podkoszulki jakieś.
Czy jak to było?
E, z kotem. <laughs> Milky Way. A, nie uszatek. Mutilla. I to drugą. No jest pierdolnięty ten człowiek. Tu mamy znów inną podkoszulkę. Jacek G. Gadka.
My God. No weź kurwa, tu jest syrop do owoców, kurwa, i jest wełna bawełna.
No co weź kurwa no. Ten Hong chuj wie co to jest.
Z Hongkongu, no kurwa, no, z, z Tajlandii.
Płyn do ust chyba jakiś.
To będziemy piekło. Jalapeno, pieczarki. E, do widzenia.
No co? Przepraszam, nie jestem w sklepie.
Co to jest? Do chuja.
To jest cukier kolorowy, kurwa.
Będzie!
No.
No, może być. Weź te kurwa ten pierdolony plecak. No, trzy słoiczki są.
Jasia.
Ma, ma, Marysia i Marzena. Bo babcie, o kurwa, to ładne buraczki.
Jeżdżę go tu chuj zbił. Jest.
To bardzo smaczne. Luks. Takie dobra, dobra.
Daj na to.
Marzena. Jest to z zastawu.
O.
To, to babka z gór chyba dała. Dobra, no to tu się wstanie.
Dobra.
Próbujemy marzenkę. No to widzę. Ciekawe jaki to jest smak.
Te są gites. No.
Zobaczymy.
O, z miodków do tego i z kwaśne mleczko i
Mm, luks, słodkie.
te są dojebane.
Bardzo fajne. Jasia to na końcu. Nożem czy...
Takie jakieś wędzone czy coś grubo mielone.
Ale to jest takie... Próbujemy.
Przesadzone z cebulą. Nie tam, że tam wybry, wybrydzą coś czy coś.
Tak jest.
Za dużo cebuli do.
Coś tu jest. Cebulki jest za dużo, ale to nic. Ten jest dobry, Mary.
Marzena.
No, Marysia to w smaku dobra. Ja, Jas, Jasia. Jasia i Marzena.
Weź no te kurwa rękę, nie obmasuj mnie.
A Marysia?
Też dobre, bardzo smaczne. Najlepsze to Jasia sola.
Moje drugie. Wszystkie są dobre. Marzeny były najlepsze. Luks, petarda, bomba.
No. Wiesz, taką wkładoj. Już kurwa żeś się podłożył też. Dziękujemy Olu za paczkę. To później będą małolaty jakby.
O, do przeciwko muszę iść.
Ale my God. Ta lata z góry, bo już...
Wszystkie trzy są jej zdjęcia.
A. Y, y, zdjęcie numer jeden. Ola, Ola, Ola i Ola. Fajne dziewczyny. A skąd są?
Z Krakowa.
A Kraków! Dobra.
A co tu masz za ten? Za tatuaż? U S Army?
Tak.
Tak, mamy ten fucking.
To jest stary komandos.
To się lepiej nie odzywać, bo możesz.
Co mogę?
Zrobiłeś komandosa?
No byłem w desancie trzecim. Podkoszulki, tak, wełnę do paczki.
Orężatkę dla dzieci. Felki
I już żeś na czwartkę zapierdolił.
Jako ćwiartka.
Kurwa, siadła pi... Kurwa, głowa. Co za pierona kawał tu jest.
No nie dam rady, no to kurwa siedzi też śmieć. Gdzieś kurwa setkę wziął.
Już dawno wyjsano, kurwa.
Pierdolony kurwa, ty jeb... Ty złodzieju pierdolony.
<laughs> O, pula.
Ty skurw...
Było się przypucować.
Kurwa, syn śmieć. Ej, kurwa, G P S-a bierz.
Posprzątali my kawał dobrej roboty, my odjebali, grzybów nie ma.
No i dobrze jest, grzybów nie ma i nie będzie.
Dawaj.
Oh my God.
Bierz te pudło i spieram.
Nie, nie, będzie dobrze.
Uuu.
To co, zabieramy to, Sylwuś?
Tak, idziemy.
To co, kończymy imprezę, idziemy do autobusu. Branie nam się nie udało, bo sucho jest i grzybów nie ma. To wpadniemy jeszcze tu raz, na pewno jak będzie już po deszczu. Ogłoszenia parafialne. Prego santo quanto Dio Teresa. Pozdrawiamy wszystkich. Alana Szyszkowa. Dwie copki mu pieron głupi.
Yy, pozdrowienia dla Bartka i Jacka z koło Przysuchy.
Z Przysuchy, kurwa.
Z Borkowic koło Przysuchy i Bartka z Rudnika. Dziękóweczka w każdym razie.
Rudnika tu.
Pozdrowienia.
Chodźmy z Rudnika.
Dziękóweczka.
Cześć chłopaki, nara.
Wszystkiego najlepszego. Dziękóweczka.
Cześć.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak. Zachęcam Was do oglądania dobrych moich odcinków. Będziecie mi portki prać, bo żem się upierdolił. Inne filmy się z naszej produkcji pojawią się albo tu, albo tam i będzie fajnie. Proszę, tak? <laughs> Zostawcie lajka i no, fajte, bite, <laughs> no, ja Leda Veras, Zachęto, Santus Signore Polaków.